Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, Trama się kłania. Dzisiaj doszedłem do porozumienia ze swoim riparium. Trochę tutaj ogarnąłem. Niestety jest ciemno, także niewiele widać. Nie wiem, spróbuję tu może gdzieś jeszcze jakoś podświetlić latareczką. Na filmie jest dużo ciemniej niż jest w rzeczywistości, bo tak jak widzicie, nawet na dole anubiasy rosną, które no wiadomo, że dużo światła nie, nie potrzebują, ale coś tam potrzebują, a w takiej ciemności jak, jak widać na filmie, zapewne by tam nic nie rosło. Jest również jeszcze mikrozorium. Obsada to jest, oprócz tych roślin, to są ślimaki, ampularie, kilka świderków jeszcze chyba zostało. Oprócz tego są kiryski, kilka kirysków malutkich i samiczka i samiec barwniaka. Nic innego tutaj nie zamierzam wrzucać. To jest zbiorniczek około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu litrów, z tego co pamiętam. siedemdziesiąt wysokości ma ten zbiornik w ogóle całości i siedemdziesiąt szerokości. Ile głębokości, tego nie pamiętam. Tutaj, tutaj jeszcze musicie widzieć, popatrzcie, tutaj jest z przodu filterek i za nim jest niby ścianka, nie? Ale tam z tyłu jeszcze jest bardzo duża wnęka, więc tam jest bardzo dużo, e, dużo miejsca i tam najczęściej te barwniaki sobie siedzą. One tutaj rzadko e, wypływają, tylko najczęściej w porze karmienia albo jak ja się tutaj nie kręcę, ale czasami je widać. E, kiryski malutkie częściej. Zamierzeniem tego zbiornika na początku było odwzorowanie jakiejś kawałka rzeki. Myślałem nad zrobieniem jakiegoś biotopu nawet, ale, ale z czasem no, doszły jakieś tam rośliny i, i trochę się tutaj pomieszało. Tak samo obsada się kompletnie zmieniła, bo na początku, na początku to był e, przez jakiś czas zbiornik biotopowy stricte, e, no ale później, później się pozmieniało, jak to u mnie. Tak jak widzicie, w tej chwili roślin jest tyle, że wypadałoby tutaj chyba trochę zrobić przycinkę u góry, ponieważ jest chyba aż trochę za gęsto. Ja wam za chwilę zrobię, a od razu wam zrobię jakieś zbliżenie. Dzisiaj to nie będzie długi filmik, po prostu chciałem wam pokazać, jak wygląda. Może niedługo, kiedy dostanę nowe oświetlenie do tego zbiornika, bo kolega Tomek pracuje nad nim. Będzie to specjalne oświetlenie właśnie pod ten zbiornik z firmy AquaDream.
Patrzcie, jak to wszystko jest u góry zarośnięte. Ja to muszę wszystko um, zraszać dodatkowo ręcznie, bo te zraszacze tutaj e, nie dochodzą e, w niektóre miejsca i te e, bromelie na przykład e, były tutaj za mało nawadniane. Patrzcie, jaka jest ta wielka. Aż się prosi o jakieś żabki czy coś, nie? Ale zbiornik na dole jest wodny, więc prędzej, e, prędzej jakieś kraby. Zwłaszcza, że tutaj jest dużo miejsca. Tutaj posadziłem rośliny, ale tam de facto jest całkiem spora jaskinia, więc zamiast tych roślin mógłbym to wyciągnąć, wysypać tam załóżmy jakimś piaskiem i, i jakieś małe krabiki na pewno mogłyby tam sobie spokojnie mieszkać. No widzicie, jak jest u góry. No zarosło strasznie. Niestety w tej chwili oświetlenie jest takie, jakie jest, prowizoryczne. Z dwóch właściwie, no widzicie, z czego jest, nie będę wam tłumaczył. Tu jest beleczka przeze mnie wykonana z przodu, a z tyłu są e, taśmy. No, takie świetlówki z taśmami siedemdziesiąt dwadzieścia bodajże, jak pamiętam, i pięćdziesiąt sześć trzydzieści z tą barwą dla roślin. No i tutaj jest to retrofit Aquela, nie, L E D tube, przepraszam, osiem, osiem watów i to od, od dołu doświetla. I tak sobie to wygląda. Pamiętacie, jakiś czas temu taką szklarenkę właśnie mini zakładałem, prawda? Pamiętacie? Mała szklarnia, na dole jest ziemia, są dwie doniczki, nie, trzy doniczki, bo tam są trzy doniczki jeszcze dodatkowo z roślinami, które miały tu być na czas tymczasowy, ale trochę tutaj tak jakoś zarosło, jak widzicie. I teraz się zastanawiam, czy w ogóle je wyciągnę w jakiś sposób i tutaj posadzę. Dodatkowo kilka roślinek tutaj przyszło z moich okolicznych bagien, których nazw niestety nie znam. E, Tą paproć tutaj między innymi przyniosłem i tą, e, tą trochę podobną do wąkroty. Ona miała liście takiej wielkości, takie malusieńkie listki e, i, i urosło takie bydle. Z tamtej strony wam nie pokażę, od strony ulicy, bo to jest na co dzień oświetlane tylko i wyłącznie światłem słonecznym. No, widać jeszcze trawę jakąś, nie? Też ją, nie wiem, czy nie będę musiał wyrwać, bo trawę to wiadomo jak zarastają, więc zaraz będzie głównie tutaj trawa rosła. Ale z tamtej strony prawie nie widać już szyby, jest tak, tak to zarosło. Bardzo mnie cieszy ten zbiornik, przede wszystkim dlatego, że on jest tak prawie, że zasłonięty, prawie idealnie. Tam jest delikatna szpara u góry, więc tutaj jak do tej pory tfu, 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 odpukać, żadne szkodniki mi się nie dostały, a w tym roku naprawdę te, no miałem problemy straszne w prawie każdym W każdym kwiecie, jak to nie ziemiórki, to, to inne dziadostwo i ciąg-, ciągle coś. W ogrodzie wertykalnym też przecież miałem straszny problem, a tutaj odpukać jak na razie nic, nic nie było. Także z tego zbiorniczka jestem zadowolony. Na jesień może coś tutaj zacznę jeszcze zmieniać, czy coś, z, nie wiem, może jakąś aranżację, czy coś zrobię. Znaczy na początku zrobiłem aranżację, ale, ale zarosło. No nie grzebię, nie przycinam, nie ruszam tego, tylko spryskuję od czasu do czasu i czasem dolewam wody trochę, żeby to podłoże było po prostu wilgotne. I, i w razie czego właśnie upałów, tam widać, że przednia szyba jest delikatnie zaparowana, więc, więc to paruje. To jest między innymi storczyk, który niby powinien być moczony w wodzie, prawda? Najlepiej jest storczyki moci, moczyć raz w tygodniu, zostawiać i zamoczyć. On sobie tutaj rośnie, nie wygląda wcale źle. No niestety nie kwitnie, ale ja go kupiłem w takiej formie już nie kwit, wyglądał koszmarnie, teraz wygląda dużo lepiej, ale, ale nie udało mi się go doprowadzić do kwitnienia. Zobaczymy, może, może jesienią coś pokombinuję. Mam, kupiłem takie trzy storczyki bodajże, które kosztowały majątek, bo przeszło, najtańszy kosztował sto czterdzieści dziewięć koron, nie, sto pięćdziesiąt dziewięć koron, a najdroższy dwieście chyba sześćdziesiąt. I słuchajcie, były wystawione takie zmarniałe dobitki chyba za dwadzieścia koron, czyli około dziesięć złotych, więc wziąłem je do domu i no i rosną, rosną, dużo lepiej wyglądają, nawet całkiem nieźle, ale niestety kwitnąć nie chcą. Może, może kiedyś z czasem. No i dobra, i tyle mniej więcej, co Wam chciałem na dzisiaj powiedzieć. U mnie jeszcze jest sezon w pełni, także jest, jest tyle roboty, że mi się po prostu D I Y nie ma specjalnie. No jak wreszcie jest wolne, to się po prostu nawet tutaj w piwnicy nie mam czasu zaszyć, tylko trzeba coś tam w domu zrobić, czy, czy z dzieciakami, prawda? Pospędzać trochę czasu, żeby za, nie zapomniały ojca. Życzę Wam jak zwykle wszystkiego dobrze, dobrego, czekam na Wasze komentarze, co byście chcieli jeszcze zobaczyć, usłyszeć albo dowiedzieć się ode mnie. No i tyle. Trzymajcie się. Cześć. Jeszcze na koniec tylko spojrzenie na ogród wertykalny. Patrzcie, jaka się dziura zrobiła tutaj. Widzicie, ile przestrzeni? Um, okazało się, że druga pompka od mojego, um, od mojego ogrodu wertykalnego przestała pracować. Nawet nie wiedziałem kiedy. I y, ten największy skrzydłokwiat w tempie właściwie no błyskawicznym, w przeciągu kilku dni zmarniał tak, że go po prostu stąd usunąłem. Zresztą był, miał olbrzymi system korzeniowy i ciężko mi było go po prostu wytargać stamtąd. Bałem się też, że tymi korzeniami pozapycha dziurki i, no i będzie problem. I na jego miejsce przyszedł nowy, młodziutki, malutki yy, Skrzydłokwiat i zobaczymy za jakiś czas, jak się rozwinie, jak to będzie wyglądało. Tak sobie wieczorem u mnie świeci ogródek i takie mam jedyne tutaj w piwnicy oświetlenie, żeby sobie można było posiedzieć, popatrzeć i się wyciszyć. To tyle na dzisiaj. Już tak naprawdę. Trzymajcie się, cześć, dobranoc. Albo dzień dobry, zależy kiedy oglądacie.